No, zaczynamy chyba jeszcze raz. Przerwało nam coś tu. Dzisiaj mamy czternasty, czternasty marzec. czternasty marzec dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Oczyściłem już tu troszeczkę. Mieliśmy tu ciasto podane. I, i zajrzymy teraz dalej. Co tu jest w tej rodzince? Nie udało się od początku nagrać, coś przerwało. No ale nic. Zatwór. Mamy tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem ramek. Tu jest zatwór. Zobaczymy, jak, na ilu siedzą, jak jest obsiadane. Troszeczkę może dymka, żeby to uspokoić je. Dzisiaj niby jest dziesięć stopni, ale tak średnio jest. No, na tej ramce siedzą pszczoły. Z tej strony. Tu jest częściowo chyba odsklepiają, wybierają. Albo nie, nie założyły tego już na jesień do końca. Ale to mniejsza z tym. Tu mamy też calutka ramka pokarmu jest zimowego. Także zapas mają. Nie ma się czego obawiać. Zobaczymy dalej, co to jest. Tu trochę wybrały. Tu troszeczkę wybrały, ale czy tu coś? Zaraz zobaczę z drugiej strony, co tu jest. Tylko słoneczko, żeby było widać. Ale chyba no nie widzę to, czy coś jest, czy nie ma. Chyba jeszcze tu nic nie złożyły na tej ramce. Zobaczymy w następnej.
Staramy się oczyszczać. O, mateczka tu jest niebieska. Na tej chodzi. Z drugiej strony nie będę odwracał, żebyśmy jej nie zgubili. Czy tu coś jest? No nie widzę tak. Czyszczą komórki na pewno. Ale czy jajeczka są? Wypolerowane są komórki. Bardzo dobrze. Także są w sumie przygotowane do czerwienia. Zobaczymy następną. I tu jest miejsca do czerwiu. Czy są jajeczka? Też tu nic nie widzę. Raczej... A, coś tu było. Jest czerw tutaj. Może to się już wygryzło. No, mogło się wygryźć. Jest czerw. Mogło się wygryźć już jakieś pokolenie pszczół. Nie ma pyłku jeszcze. Czekamy na pyłek. Na przypływ pyłku. I wtedy to się ruszy. Być może, że jajeczka to tu są, ale tu teraz ta, w tym świetle i tu nie chcę ich za bardzo rozluźniać. Zobaczymy następną. I tu też być może coś jest. Tylko słabo tu widać teraz w tej chwili. A nie chcę ich przeganiać za bardzo. Ale jest pszczół dużo.
Pszczół jest dużo. Wszystkie ramki są obsiadane. O, i tutaj też. I tutaj też. Pszczoły są na ostatniej ramce. Także tu nie ma potrzeby, ale pyłek potrzebny jest. Nie ma potrzeby robić jakichś korekt wielkich. Gdzie tu było? Tu chyba złożymy. A tu co tu było? Już na tej ramce. Aha. Tu coś. O, to złożymy też. Dobra, ściaśnimy ile się da. A tu, tu na którejś była matka, ale teraz już na której. Nie tu. Nie, nie tu. Tutaj nie będziemy ruszać jeszcze też. Ale tu na tej byśmy mogli. O, tu i przeszła matka. Tu przeszła matka, ale tu byśmy mogli. O, troszeczkę się zrobił sztywnym ten pokarm. O, proszę, troszeczkę go tu zluzujemy. Nie będziemy odwracać tej ramki. Może tą ruszymy ewentualnie jeszcze, albo i nie. To już złożymy. Już nie będziemy wydziwiać. Ale tą odsklepimy jeszcze może. Może, ale strząsnę, to będą pszczoły. O kurczę. A, nie, ładnie pójdzie. Poszło dobrze. O, niech sobie to przenoszę. Potrzebny pyłek jest. U nas jest jeszcze problem z pyłkiem, nie mamy pyłku.
Dostały ciasto witaminowe, ale nie będziemy prze, przedobrzać już tego z tym ciastem, żeby za dużo nie dostały, nie dać. Bo nadmiar tego też nie jest, nie jest dobry. Dobra. I to wystarczyło. Zrzucimy, żeby tu z boku ich nie. To może. O, o kurczę. O, proszę. Dobra. Oczyściliśmy to, co się dało. W miarę. Przyjdzie ciepło. To pszczoły zluzują się, chociaż ja by zabrał może ramkę. Zobaczymy za parę dni. Mam tu ciasto. Damy im. O, dobrze. Przykryjemy to. Tak fajnie. O, dobrze. Położymy. Damy ocieplenie. O, takie filcowe maty. Dwie. I dosyć. I niech sobie mieszkają tu. I przykryjemy daszkiem. I byłoby. Przegląd mamy zrobiony. Musimy czekać teraz na pyłek. W każdej chwili powinien wystąpić pyłek. Wtedy będzie rozwój bardzo szybko nastąpi. Co to, to co było zapas pierzgi, to już zużyłem. Luty był ciepły. Zużyły. <clears throat> Czerw już się wygryzł i następne pokolenie teraz musi dostać już pyłek naturalny. No chyba było wszystko na ten temat. Dzięki wszystkim za uwagę. Do usłyszenia.